Jest takie miejsce w Polsce, nazywa się Przecza. Miejscowość z historią, parafią, koleją, przedszkolem i do niedawna starą świetlicą. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to miejsce zmieniło się nie do poznania. Po remoncie świetlicy powstało Muzeum Radia P R L Polskiego Radia Lampowego. Szybko stało się atrakcją, miejscem sentymentalnych powrotów i imprez. Ale gdy przed muzeum zawisł plakat, ten plakat, po całej Polsce odbiorniki zaczęły się pakować, wpychać na siedzenia i do bagażników, by skorzystać z zaproszenia i zaoferować się kolekcjonerom, którzy zaczęli się zjeżdżać na giełdę i do muzeum. Gospodarze sprawnie o wszystko zadbali, było radiowo. Grzegorze dzielnie lampy sprawdzali, dziękujemy. Można było porozmawiać i pooglądać, wnikliwie radia sprawdzić i pomierzyć, podyskutować, zaprezentować domowe zbiory, posłuchać prezentacji, bardzo ciekawych prezentacji, obejrzeć ostatnie prezenty dla muzeum. Dziękujemy koledze Adamowi. Na koniec pamiątkowe zdjęcie.
Panie zadbały o aprowizację. Nikt głodny nie wyjechał. Dziękujemy. Zdjęcia, wspomnienia pozostaną. Dziękujemy.